Ups, chyba mam talent do wpadania w niezręczne sytuacje. Muszę umyć twarz. O, ale pech, zapomniałam kupić pasty do zębów. No, tubko, daj mi choć trochę. Dobrze, mam odrobinę. Ech, zgodnie z prawem Murphy'ego będę musiała zastąpić mycie zębów gumą. Czy pamiętałam, żeby ją kupić? Możesz zacząć dzień bez kawy? My nie możemy. Każdego ranka kubek mocnej kawy pomaga mi zacząć dzień. Tylko nie zapomnij docisnąć pokrywki, bo może zdarzyć się wypadek. Co to, kawowy prysznic? To mnie dopiero obudziło. Ale dobry dzień. Nie lubię się spóźniać. Zaraz zacznie się wykład. A najgorsze, że wszystko idzie źle. Super, rozwiązało mi się sznurowadło. Nie, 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 wystarczy włożyć go do buta. To zadziała tylko na chwilę. O, muszę je zawiązać. Moja kosmetyczka i zeszyt. O co chodzi z tym pechem? Zapomniałam zapiąć plecak. Następnym razem nie będę się tak spieszyć. Zdalna rozmowa o pracę to delikatna sprawa. Twój pokój musi być tak samo dobry jak ty. A przynajmniej ta część, którą widać. Jeśli chcesz zrobić dobre wrażenie, wybierz dobre ujęcie. Wszystko zależy od ustawienia kamery. Wystarczy, że ruszysz laptopem i będzie widać bałagan. Nie spodziewałam się, że zawiedzie mnie ten obrazek. O nie, to katastrofa. A chciałaś być zarządcą biura. Organizacja i porządek, tak było w C V, prawda? Uwielbiam zakupy, nawet spożywcze. Potrzebuję więcej słodyczy. Herbata, jakieś przekąski.
Mm.
Mmm, ale fajnie. Nutella też się przyda. Czas do kasy. Ile to będzie? E, czy zapomniałam pieniędzy z domu?
Hmm.
To chyba nie wystarczy, co? A ludzie w kolejce się niecierpliwią. O, to straszne. Jaki wstyd. Chcę zapaść się pod ziemię. Muszę zostawić zakupy. Przepraszam. Co jest najlepsze na obiad? Oczywiście gorąca zupa. Dodaj przyprawy. A jak rozmawiasz z koleżanką, gotowanie jest jeszcze fajniejsze. Co robię? Gotuję obiad. Wpadaj, dla ciebie też wystarczy. Wiesz, że zupa jest zdrowa. Czekaj chwilę, dodam przypraw.
O nie! Hej, słyszysz mnie? Nie, mój telefon, nie umieraj. Halo? Halo? Piękne włosy są niezbędne do stylowego wyglądu. Nie zapomnij zrobić loczków. W ten sposób. A w międzyczasie możesz przejrzeć Facebooka. Auć, to bolało! O jejku, poparzyłam się. Co zrobić? To nie tylko boli, ale i zupełnie psuje mój wygląd. Makijaż nie pomoże. Może zakryję grzywką. Jak wyglądam? Przyszła wiosna. O, jaki lekki, ciepły wiaterek. Spacer na świeżym powietrzu jest taki miły. Przy okazji chcę ci coś pokazać. Tylko wyjmę z kieszeni. Nowe słuchawki. O, ale zobacz. Wypadło ci z kieszeni pieniądze, jak wyjmowałaś słuchawki. Teraz pływają w kałuży. O nie. Co teraz mamy zrobić? Jak to co? Trzeba je uratować. Dużo ludzi bierze pieniądze, prawda? Jak wysuszysz, będą jak nowe. Zdrowie, sport, siła. Wybrałam się na siłownię. Będę ciężko ćwiczyć. Wszyscy ćwiczą. Co my tu mamy? Sztanga? Super! Jeden przysiad, dwa przysiady i powtórz. W ten sposób. O nie! Chyba koniec ćwiczenia pośladków na dziś. Ale jak zakryć wynik ćwiczenia? Dobrze, że mam bluzę. Pierwsze randki są takie romantyczne. Rozmowy, żeby się poznać. Na przykład on uwielbia słodycze. A ty? O, niestety, jestem na diecie. A w ogóle to nie przepadam za słodkim. Ale niełatwo oprzeć się pokusie, jak zostaniesz sama z ciastem. Mmm, wygląda pysznie. Chyba nie dam rady się powstrzymać. Oto dowód. On też się nie powstrzymuje. Może spróbujesz choć odrobinę? A, już próbowałaś. A mówiłaś, że nie lubisz słodkiego. Nie, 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 nie zrozumiałeś. Jedz, nie wstydź się. Ale dziwna sytuacja.
Praca w biurze jest taka ciężka. Tabele, wyliczenia, projekty i oczywiście spotkania. Raport jest gotowy, ale musimy kilka rzeczy omówić. Słucham. Są nieścisłości tu, tu, tu i... Co to? Guma? Na moich dokumentach? Fuj! Ochyda. Nie wiem, jak to się stało. Możemy udawać, że nikt nic nie widział? No, przynajmniej masz świeży oddech. Zatrudniasz kogoś, a potem się okazuje, że nie potrafi normalnie żuć gumy. Tyle dobrego wrażenia w miejscu pracy. A potem... Hej dziewczyny, o czym plotkujecie? Naleję sobie kawy. Rozmowy przy ekspresie w czasie przerwy to konieczność. No tak. Ech, chyba twoja przerwa będzie bezkofeinowa. To koszmar dość. Tak, to było niezręczne. Ale przynajmniej smaczne. A koleżanki z biura będą miały o czym plotkować. Wyższe sfery mają swoje rozrywki. Galerie sztuki, rozmowy o filozofii, niesamowita kreatywność. O, coś jest nie tak. Nie widzisz? Zawsze lepiej widać z zewnątrz. Tylko spójrzcie na nią. Jak tak mogła przyjść na wystawę sztuki? Powinna się wstydzić. O czym plotkujecie? Czemu chodzisz półnaga? Gdzie? Co? O nie! Pomocy, co robić? Spokojnie, już pomagam. Wychodzimy. Wydostańmy się stąd. Piękna pogoda, chcesz usiąść? Świetny pomysł, ale nie tutaj. Zobacz, świeżo malowane. O, powinnaś uważać. Pisanie wiadomości w ruchu to nie jest dobry pomysł. No tak, oczywiście, musiałam wybrać tę ławkę. O, chyba czuję farbę. Hej, puszczaj mnie, ławko! Świeżo malowane, to jakiś koszmar. Muszę iść do domu i się przebrać. O, uwielbiam tiktaki. Są pyszne i zdrowe. Czekałam na to cały dzień. Ale uważaj, przyjaciółka jest czujna. Hm? Co to? Chyba ktoś otworzył pudełko tiktaków. Muszę to sprawdzić. E, skąd tu się wzięłaś? Ale się skradasz. Dobrze, tylko kilka.
O, jesteś taka hojna. Nie ma za co. Mmm, pycha. Ej, wysypałaś prawie całe opakowanie. Miss Niezręczności dwa tysiące dwadzieścia. Znajomi zabrali się za posiłek. Mmm, to pachnie pięknie. A gospodyni się stara. Zrobiłyśmy zdjęcie na Instagrama. Czas jeść. Idzie gospodyni. Dziś będzie pyszna domowa pizza.
Oh.
Nie na kolana. Ale katastrofa.
Hmm.
Tak długo gotowałam, a skończyło się na podłodze. I na gościach. Nie byłabym dobrą kelnerką.
Hmm.
Podobały ci się nasze skecze o porażkach? W jakiej z tych sytuacji kiedyś byłeś? Daj nam znać w komentarzu. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików od Troom Troom Select.